Już? Chyba pójdę.
A ja idę zaraz po 10 godzinach do pracy domu.
O 18.
No to akurat zjem.
A. Czyli to jeszcze pół roku.
Pracuję ponad 20 lat.
Danusia.
Ja pracuję 20 lat.
Lucyna.
A ja pracuję 18.
Na dzień dzisiejszy młodzież jest bardzo ciężka. Ale nie można sądzić tak o całokształcie, o wszystkich. Jest młodzież również bardzo miła, sympatyczna, która pomaga, no uprzejma, tak.
Uprzejma.
Oczywiście, że wolimy przychodzić na godziny popołudniowe. Po prostu ten hałas nie jest już tak doskwierający naszym uszom, bo już jak już nadmieniałyśmy, nie jesteśmy już młode.
Cieszy mnie praca, jeśli ktoś mnie doceni, powie dobre słowo, podziękuje, że jest coś dobrze zrobione. Jak jestem doceniana w pracy, to mnie to bardzo cieszy.
Są różne przezabawne historie, ale takie, które nas dotyczą, to właściwie gonimy za miotłą, za ścierką, za wiadrem. No niestety bawią się z nami w chowanego, w ciuciu babkę, chowają nas, chowają nam nasze...
Dla nich tak. Dla nich to jest zabawne, a dla nas to jest nieraz denerwujące.
Tak. No, nieraz to jest denerwujące, no ale oni tak się z nami troszkę czubią. No i tyle.
Okropny hałas, a największy to ten hałas jest w czasie przerwy, a jeszcze szczególnie teraz, jak już młodzież nie wychodzi na zewnątrz i jest wewnątrz szkoły, to jest naprawdę nieraz okropnie znieśle te krzyki.
Mnie denerwuje uczniowie, którzy używają niecenzuralnych słów.
Myję teraz.